piętnaście osób dziennie. Tyle osób popełnia samobójstwo. Z czego dwanaście osób to są mężczyźni. Powiem wam, że sam prawie tą statystykę podbiłem. Dzisiaj rozkleiłem się. Bo po raz kolejny zdałem sobie sprawę z tego, że byłem takim bezpańskim, brudnym, kochanym szczeniaczkiem. Taki był mój charakter. Że zawsze patrzyłem na innych, żeby innym pomóc. Żyłem ich życiem. Takim szczeniaczkiem, który nie miał za wiele, ale oddałby ci wszystko. Gdy zobaczył kałużę, to nie dość, że ci o niej powiedział, to jeszcze był w stanie się położyć, żebyś ty mógł przejść suchy.